Siemanko, pod wczorajszym filmem nie udało wam się wbić pięć tysięcy łapek, ale mimo wszystko postanowiłem, że zrobię dla was film i to film specjalny. W dzisiejszym odcinku będziecie mogli odpowiedzieć na cztery pytania związane z naszym czarnym Ronaldo. Zobaczymy, jak dokładnie oglądacie naszą serię i jak pamiętacie rzeczy z nią związane, a także potem coś jeszcze ciekawszego, bowiem pokażę wam stronę, na której możecie zdobywać nagrody grając w gry, więc nic prostszego niż tylko grać sobie w grę, przy okazji zgarniać fajne rzeczy, takie jak gry na Steam, czy też jakieś gadżety typu, nie wiem, FIFA, typu fidget spinnery i tak dalej, tak więc myślę, że odcinek zapowiada się ciekawy, a na początek przedstawię wam szybciutko cztery pytania z naszego quizu. Tak więc pierwsze pytanie, ile razy czarny Ronaldo zdobył hat-tricka? O, oczywiście chodzi o poprzednie odcinki, czyli do dnia dzisiejszego. Odpowiedź A zero, B jeden, C dwa, no i D cztery. Odpowiedź sobie gdzieś tam zanotujcie. My przechodzimy dalej. Pytanie drugie. Jaki był drugi klub naszego Ronaldo? Wisła Płock, West Ham, Athletic lub też Brighton? Odpowiedź także sobie gdzieś zanotujcie. Mo-, oczywiście możecie zatrzymywać film. Trzecie pytanie. Ile oceny ogólnej miał Ronaldo po pierwszym sezonie? Czyli po prostu po pierwszym sezonie jaką ocenę ogólną miał nasz zawodnik? trzydzieści overall, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt pięć lub czterdzieści dwa. No i ostatnie pytanie na dzisiaj. Na jakiej pozycji zadebiutował Ronaldo Vieira, czyli na jakiej pozycji nasz zawodnik zaliczył debiut? Także sobie odpowiedzcie na nie. Odpowiedzi są N, P P, S P i L P oczywiście. Tak więc zanotujcie sobie odpowiedzi. My przenosimy się już na stronę mordki game kropka p l. Wy macie zanotowane odpowiedzi i już po tej stronie jeszcze oczywiście pojawią się tutaj wyniki. Zobaczycie, na ile pytań zdołaliście dobrze odpowiedzieć. No i znajdujemy się już na mordki game kropka p l, tak więc wy także możecie już tutaj się zalogować, a ja wam wszystko wytłumaczę, co i jak tu działa, bo na pewno niektórzy z was pierwszy raz słyszą o tej stronie, a naprawdę warto tutaj wbić, warto zobaczyć, jak to działa, bo za darmo możecie zgarnąć gry, czy też fajne nagrody, ale o tym oczywiście w dzisiejszym filmie. Tak więc tak, po pierwsze macie okazję na zdobycie darmowych mordek. W jaki sposób? No już wam oczywiście tłumaczę, są aż trzy sposoby, tak więc szanse na to, że zgarniecie jakieś mordki są duże. Po pierwsze, yy, możecie zgarnąć mordki w zasadzie wykonując te zadania. Yy, same zdobywanie mordek polega na graniu w darmowe gry, za to dostajecie walutę tutaj, nazywaną mordkami, tak jak już powiedziałem wcześniej, i te mordki możecie wymienić na losowania, yy, no, na po prostu wymienianie jakby, wiecie, dajecie mordki, a w zamian otrzymujecie prezent, no i losujecie sobie albo tam jakąś grę fajną, albo możecie wygrać nawet klawiaturę i tak dalej. Pokażę wam za chwilkę wszystkie nagrody, żeby nie było, że to jakiś scam. Macie tutaj zakładkę zwycięzcy i zobaczcie, wysyłają tutaj osoby po prostu jakby potwierdzenia, koszulkę Virtus Pro na przykład można wygrać, wszystko pięknie jest, tak więc ta strona jak najbardziej zaufana i mogę wam polecić. No i okej, pierwszy bonus dla was jest taki, że jeśli wykonacie zadanie World of Tanks, dostaniecie siedemset mordek, plus za to, jeśli wykonacie to w pierwszych pięćdziesięciu osobach jakby, czyli musicie się pośpieszyć, dostaniecie gratis tysiąc mordek, tak więc tysiąc siedemset mordek zamiast siedmiuset, myślę, że jest to opłacalne, tak więc czym prędzej możecie wykonać to zadanie.
Kolejnym bonusem jest to, że za każde pięćset łapek pod tym filmem strona Mordki Game będzie losowała jedną osobę z komentarzy, która zgarnie właśnie tysiąc darmowych mordek. Tak więc piszcie tym tutaj już jak najszybciej w komentarzu swój nick. No i co każde pięćset łapek losujemy jedną osobę, dostanie ona tysiąc mordek. Tak więc możecie także zostawić łapkę, to wtedy więcej będzie tych losowań. No i trzecia opcja jest taka, myślę, że także bardzo łatwa i tutaj wygrywa każdy, można powiedzieć. Musicie tylko wysłać do strony mordki game kropka p l screenshota, że jesteście moim widzem. Także subskrybujecie mój kanał, za to dostajecie trzydzieści mordek za darmo, tak więc wiecie, pstryk i macie trzydzieści mordek za to tylko, że jesteście widzami moimi, tak więc cieszy mnie to, że taką także dostaliśmy tutaj no jakby ofertę od mordek. Okej, myślę, że możemy sobie przejść tutaj do, mm, do no, do prezentów, tak? Tutaj macie w moje, zakładkę moje prezenty, tutaj wszystkie będą wam się pojawiać. Jak widzicie, kilka już rozdałem tutaj na live'ach, czy też wcześniej kody na Steama. Kilka mam jeszcze ukrytych, to będę rozdawał albo na mojej grupie na Facebooku, albo także na live'ach. Jeden może wam dzisiaj już pokażę, tak więc za darmo macie szansę otrzymać także fajne gry na Steam. Różne są tu jakby opcje wygrywania. Macie na przykład jednorękiego bandytę. Tutaj jedno losowanie kosztuje sto mordek, czyli malutko. No i możecie wylosować sobie po prostu jakąś grę. Jeśli grę albo doładowanie, jeśli trzy rzeczy jakby ułożą się w jednej linii, wtedy zwyciężacie tą rzecz. Akurat mi się tutaj nie poszczęściło, więc myślę, że możemy sobie przejść dalej do um, po prostu innych rzeczy. No i do tych chyba najbardziej wartościowych. Jest to zakładka prezenty, najlepsze rzeczy do wylosowania i zobaczcie, co się tutaj pojawiło. Prezent davcza, czyli rzecz typowa dla mnie, tylko jakby taka, no aż miło mi po prostu, że na tej stronie jest takie coś jak prezent davcza, został on aktywowany chwilkę temu. No ale najpierw, zanim przejdziemy do prezentu davcza, wylosujmy sobie doładowania. Mamy taką właśnie prezent do wykorzystania doładowania. Zobaczmy, czy może uda się zgarnąć jakieś doładowanie na PayPal, czy też PaySafeCard. Zobaczymy. Fajnie by było. Szmaragdowa gra niespodzianka. Ok, czyli dostajemy grę niespodziankę. Nie będę póki co patrzył na kod. Tak jak mówiłem, rozdam je po prostu innym razem na live, czy też mm, na grupie, więc wpadajcie na grupę. I otwórzmy jeszcze raz, zobaczmy, może tym razem się poszczęści tutaj nam. Co nam wyleci tutaj? Doładowanie, czy może znów gra? Jest doładowanie pięć złotych PayPal. Tak, o, mamy pieniążki, więc doładowanie mamy tutaj do, po prostu na PayPal zostanie mi przelane pięć złotych, tak więc poszczęściło nam się, jak widzicie, opłaca się to i to bardzo, więc przejdźmy może do innych jakichś tu nagród. Spinnerowy prezent. Niedawno modne były fidget spinner, więc kto wie, może jakiegoś tutaj fidget spinnerka wygramy, także możecie go oczywiście wygrać. Nawet poduszka Pikachu jest do wygrania, więc zobaczmy, co nam tutaj wyleci.
A już myślałem, że fidget spinner. No okej, spinnerowa gra niespodzianka, więc także grę mamy okazję do wygrania. Pokażę wam ten kod. Zobaczcie, spinnerowa gra. Przepiszcie sobie, kto pierwszy, ten lepszy. Macie tą grę za darmo na Steama, więc sobie możecie zobaczyć. Sam jestem ciekawy, co to będzie, tak więc możecie się pochwalić w komentarzu, kto jakby jako pierwszy wygra to, to napiszcie koniecznie, co tam ciekawego wygraliście. A my lecimy z jeszcze jednym spinnerowym prezentem. Co nam tutaj wyleci, zobaczmy. Może coś ciekawego, wartościowego. Jest spinnerowa gra niespodzianka, znów, okej. Okay. No ale dobra, myślę, że tych tutaj starczy już prezentów. Ja chciałbym w końcu otworzyć prezent Davcza. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Same rzeczy związane z Fifą. Do tego macie klawiaturę A cztery T H. Po prostu nagrody, można powiedzieć, wyśmienite. Piłkarzyki, dwa tysiące dwieście FIFA Pointsów, a także FIFA osiemnaście. No to jest coś niesamowitego. Więc wielkie dzięki Mordki Game, że jakby dajecie moim widzom tutaj możliwość wygrania takich fajnych rzeczy. My losujemy i co my tutaj mamy? Piłkarzyki! Wygrałem piłkarzyki, dziękuję. Dziękuję bardzo, no. Wow, nie spodziewałem się, wygrałem piłkarzyki. Tak więc już niedługo możecie się spodziewać na moim kanale jakiegoś, kto wie, może unboxingu, może na live pokażę, może z jakimś innym youtuberem sobie zagram w piłkarzyki. Co się tutaj wydarzyło? Piłkarzyki sobie wygrywam, po prostu wow, dziękuję. Więc wy także możecie sobie otworzyć prezent tutaj Davcza, kto wie, może poszczęści się wam tak jak mi. Za darmo wygrywamy sobie piłkarzyki, tak o po prostu, no nie, nie wiem, po prostu aż nie wierzę. Już myślałem, że to będzie coś mało wartościowego, może jakaś słaba gra, a jednak piłkarzyki, wow, wielkie dzięki Mordki Game, piąteczka tutaj dla was. No a wy wbijajcie na mordki game kropka p l, tak jak mówię, duże szanse, jak sami zresztą widzieliście, co mamy z dzisiejszego filmu. Kilka gier na Steam, pięć złotych doładowanie PayPal, a także piłkarzyki, tak więc no nagrody świetne, nic tylko tutaj grać, a tak jak mówię, no zdobywacie punkty grając w darmowe gry, tak więc no banalna rzecz, yy, możecie w Minecrafta pograć, za to macie już punkty, w World of Tanks, Hero Zero, po prostu gry darmowe, a punkty same lecą na konto, które potem wymieniacie sobie na nagrody, więc możecie już teraz wbijać na mordki game kropka p l. Pamiętajcie o bonusach, żeby zostawić koniecznie pod tym filmem komentarz z, z waszym nickiem z mordek. Możecie także wysłać do nich screenshota, że jesteście moimi widzami, za to także dostajecie darmowe mordki. No i śpieszcie się wykonywać tutaj zadanie World of Tanks, za to dostaniecie nie siedemset, a tysiąc siedemset punktów. Tak więc to będzie na tyle. Ja wam dziękuję, jestem <laughs> niesamowicie podjarany tym, że w końcu coś wygrałem na jakiejś stronie. Wielkie dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jutro o dziewiątej słyszymy się w Czarnym Ronaldo. To by było na tyle, do usłyszenia, no i cześć!